Dzisiaj urządzamy po raz pierwszy już oficjalnie urodziny naszego młodego kibica.
Trenują u nas dzieci z niepełnosprawnościami piłkę nożną.
Najwierniejszy kibic Piasta.
Meda, dobra. Dwie orzeszki.
Zapraszamy, żeby zakończyć wakacje na Okrzei dwadzieścia.
Hola, soy Hugo Vallejo.
Całe życie Piast Gliwice.
Co dzisiaj za wydarzenie? Jesteśmy w Parku Chrobrego, żeby spotkać się z naszymi kibicami przed Cracovią. Nasi trenerzy Akademii Piłkarskiej Piasta Gliwice zorganizowali tutaj trening, są też piłkarze pierwszej drużyny. No i jest nasz nowy zawodnik, który właśnie został zaprezentowany tutaj kibicom i widzą go jako pierwszego.
Jaki jest wasz ulubiony piłkarz Piasta?
Jakub Czerwiński.
Dlaczego?
Dlatego, że jest bardzo dobrym, solidnym kapitanem, bardzo odważnym i wierny dla swojego klubu.
Lach. Jorge Felix.
Chrapek.
Jorge Felix.
Chrapek albo Jorge Felix.
Dlaczego warto kibicować Piastowi Gliwice?
Bo brat tam gra.
Brat gra.
Bo Piast jest najlepszy klub.
Będziemy remontowali, odmalowali siłownię.
Jaki jest plan? Malujemy, sufit ogarniemy i podłogi.
I podłogi, dokładnie.
Dobra.
I dzisiaj urządzamy po raz pierwszy już oficjalnie urodziny naszego młodego kibica. I jest to szczególny kibic, dlatego że jest to Marcel Czerwiński. Marcel świętuje swoje piąte urodziny po piłkarsku, po piastowskiemu. Co go takiego fajnego czeka? E, ano wizyta Piastusia tutaj u góry, e, animatorka, zamykanie w bańkach, no wszystkie, e, wszystkie najlepsze rzeczy, jakie od animatora możecie dostać e, w trakcie zabawy, różne tory przeszkód. Później poczęstunek się odbywa w Skyboxie. Poprowadzę całą grupę gości e, po wszystkich zakamarkach klubu. Będą takie małe rozgrywki przy, przy murawie, torcik, śpiewanie, no i prezenty. Oferta jest dostępna na stronie internetowej, możecie sobie klikać, wybierać sobie dowolnie pod siebie wszystkie atrakcje. Co fajne, można wykupić mu eskortę, a tego nie można zrobić w innej formie.
Zorganizowaliśmy dzisiaj piknik dla dzieci z niepełnosprawnością, które są w naszej Gliwickiej Akademii Piłkarskiej. Akademia Piłkarska pod patronatem Piasta Gliwice. Trenują u nas dzieci z niepełnosprawnościami.
Piłkę nożną.
Piłkę nożną.
Czegoś takiego jeszcze nie było.
Nie, nie było i w okolicy nie ma. Na pewno na Górnym Śląsku czegoś takiego nie ma. Jest dzisiaj Piastuś, wpadł do nas dzisiaj kapitan Jakub Czerwiński.
Było dwóch piłkarzy z drugiego składu. Przeprowadzili trening z naszą młodzieżą i fantastyczny dzień. Jest to wszystko związane z działalnością Stowarzyszenia Niepełnosprawni Kibice Piasta Gliwice.
Super jest, córka bardzo uwielbia tutaj chodzić, jest bardzo zadowolona.
I na treningach, i tutaj. One cieszą się całym sercem, całą sobą.
To dla mnie radość, jak móc widzieć, jak, jak świetnie spędzają ci ludzie tutaj wspólnie czas.
Bardzo fajne skupisko ludzi, dzieciaków, zabawa, rodzice się bawią, dzieciaki się bawią. To jest bardzo fajna inicjatywka.
Są fantastyczne dzieciaki, które grają w piłkę.
A ty dlaczego tu jesteś i co robisz?
Pomagam tutaj, trochę bardziej organizacyjnie.
Cześć, można na chatę wejść? Komu wbijamy na domówkę?
Wbijamy się na chatę, zobaczyć kolekcję.
Gdzie nas zaprosiłeś? Co to jest?
Proszę zobaczyć.
Ale jakieś koszulki widzę. Chryste, panie. Pasja?
Pasja, najwierniejszy kibic Piasta.
No naprawdę, ile ma tych koszulek? Setki.
Już nie liczę.
Cześć, a ty jesteś też tu mieszkasz?
Oczywiście, no.
To co to jest za dom, opowiedz nam, co to za pokój?
No, tata ma taką fantazję i sobie zrobił.
Pierwsze wrażenie, pierwsze wrażenie, gdzie jesteśmy.
Rewelacja. Rewelacja. Nie byłem jeszcze w takim pomieszczeniu.
Okej, uwaga.
Robi ogromne wrażenie. Sam chciałbym z takiego miejsca oglądać mecze Piasta wyjazdowe.
Tak, bo to jest przecież ten. Dobra, czyli jakbyś, jakbyś nie daj Boże gdzieś nie mógł być, to na meczu to tutaj przyjdziesz.
Tak.
Dlaczego ty to zrobiłeś?
Taki miałem kaprys, no.
Okej, ile lat to się tworzy już? Jak długo to robiłeś już? I co jest tutaj?
Nie no, to zanim my się tu wprowadzili, to pokój już był.
Co w tym pokoju się dzieje? Zawsze oglądamy mecze, tak?
To są emocje,
A czemu to jest kanister z benzyną? Rozumiem, że jak zły mecz jest to...
Nie, no. Ja tu siedzę, jak jest akcja, to jestem pod telewizorem, nie? Więc tu musi zawsze być wolno, miejsce dla mnie.
Gratulujemy ci. No i co? Czy jest taki deal, jak nie będzie kiedyś, nie daj Boże, Kuba nie mógł być na meczu, to wyjazdowym czy domowym, to może tu do, wyjazdowym.
Za, wszyscy tu są mile zaproszeni, zawsze.
To zapraszasz wszystkich, tak?
Tak, tak. Jeszcze Badia, on mi obiecał, że przyjedzie.
jak ktoś, Jak ktoś w komentarzu napisze, że chce tu być, to...
Zapraszamy. Tu jest tyle miejsca, że się wszyscy zmieszczą.
Czy jest pani dumna z męża?
Jestem.
Pani też tu czasem ogląda mecze?
Oglądam.
¿Qué hacemos hoy?
Hoy, hoy, entren- hoy un poco de gimnasio preventivo y después en campo, hoy día más suave de la semana y nada, preparar el partido.
Y la temperatura de Andalucía.
Muy buena, parece España esto, ¿eh?
No, <laughs> es demasiado para nosotros.
<laughs> Mucho calor, mucho calor.
Pero se puede trabajar bien.
Sí, sí, sí.
Vale. ¿Y a ti de dónde eres?
Yo de Mallorca, el mejor sitio del mundo.
Ah, por, Por eso catalán, porque es... eh, Se habla mucho catalán ahí.
Sí, hablamos, sí.
Vale.
Sí, sí, sí.
¿Y la temperatura buena para ti hoy?
Sí, es perfecta. Hace calor, pero, pero muy bien.
Okay. Okay.
Con sol.
Cześć! Gdzie jedziecie?
¿A dónde vais?
A entrenar.
Hola Hugo, primeros momentos, ¿está bien?
Muy bien, muy bien.
¿Estás contento de tu video?
Sí, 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 sí,
¿Te ha gustado? No i Toyota Walter jest już z nami.
Tak, tak, tak. To jest nasz partner techniczny. Dzięki niemu mamy samochody, możemy jeździć na mecze, możemy jeździć do sponsorów, możemy dzięki nim tutaj korzystać z aut.
Możemy zapowiedzieć już jakiś odcinek specjalny z, właśnie z Toyotą w roli głównej.
Tak, tak, tak. Na pewno będziemy, na pewno będziemy robić dużo wspólnych akcji. Już na ostatni mecz z Górnikiem Zabrze Toyota była na fanzonie, wystawili również swoje auta przed wejściem na strefę V I P, także na pewno Tak, tak, będzie to na pewno aktywna, aktywna współpraca, fajna współpraca, także będzie na pewno tego dużo widać.
Na prezentacji byli.
Dystrybuuję najfajniejszy teraz e, materiał, mianowicie dzisiaj do sprzedaży trafiają notatniki kibica.
Takiej reklamy jeszcze nie było w klubie.
No, prosto z gorącego jeszcze opakowania. Więc zaraz to trafi do sklepiku i każdy uczeń i nie tylko będzie mógł zakupić sobie taki piękny notes.
Natalia, ale no wiesz...
Wnętrza, zobaczcie. No zobaczcie proszę. wnętrze.
Poka, poka.
Notatki kibica, nowy jubileuszowy herb.
okay. Ojej, jakie to jest ładne, estetyczne, delikatne.
Ładne, nie? Ja jeszcze ceny tego cudnego produktu nie znam, ale po więcej informacji sięgajcie na dole w linku do sprzedaży.
Hugo, did you know him before? ¿Has, has conocido? Ninguno de ellos? Tenemos Madrid, Jorge. Dalmau, Mallorca. Adrian, entrenador, Galicia.
Granada y Málaga.
Granada es Juan de.
Yes.
I Malaga?
No, Juan de es Málaga y, y Granada es Hugo.
Jak się pracuje z, z Luisem Pitanem?
Bardzo dobrze.
A z Jorge jak się pracuje?
Też super.
Jak się pracuje z Pauliną?
Dobrze.
Dlaczego?
Bo jest e, wspaniały, wspaniały.
Sympatyczna.
Sympatyczna.
O. Meden, dobra.
Wiesz.
Jesteś po nagraniu materiału dla Meden in Med. Jak się podobało?
E, how I feel?
No?
E, wszystko dobrze, ale tylko trochę, trochę kontuzjowany.
Okej, ale to wrócisz do siebie. Zaraz wrócisz.
Tak, Wszystko, wszystko.
Ty jesteś masażystą czy fizjoterapeutą? Jaka jest różnica?
Fizykoterapeutą.
Czyli różnica jest taka, że używasz sprzętu do fizjoterapii.
Nie, różnica jest taka, że ludzie po prostu mylą określenia.
No to wyjaśnij. Masażysta to ten taki najmniejszy stopniem, tak?
Jeżeli nie jest fizjoterapeutą, to tak.
Potem?
Fizjoterapia dzieli się na trzy działy, czyli kinezyterapię, terapię manualną oraz fizykoterapię.
Dobra. I czym się różnią te trzy te działy?
W terapii manualnej pracujemy rękoma, w fizykoterapii pracujemy maszynami, urządzeniami, a w kinezyterapii pracujemy ruchem.
I maszyna Winback to maszyna należona, należąca do jakiej grupy fizjoterapii?
Fizykoterapii.
A tak jesteś fizykoterapeutą.
Jestem fizjoterapeutą.
Czyli robisz nie tylko fizykoterapię, ale też robisz pozostałe?
Też pracuję manualnie oraz wykonuję z zawodnikami ćwiczenia w zależności od tego, jakie potrzebują.
Kinezykoterapię? I jak w skrócie do Ciebie mówić?
Radek.
Tak.
Ale jak mówić do ciebie, fizjoterapeuta. Tak. Jak tam po cieszynkach? Nagrałeś wczoraj cieszynki.
Nagrałem, no.
Był taki Chilavert, pamiętasz, ile bramek strzelał Chilavert? Z jakiego był kraju?
Rzutu wolnych. Chyba Chile albo Peru albo
Wszystko przed tobą, jesteś młody, jeszcze możesz wszystko. Pero.
I have uh, photos.
Today?
Yes. yes.
Okay, So good. Show me your celebration.
I will think, I, I don't know yet.
Okay, but you, your last celebration was? How it was?
I have Jorge in my last goal.
okay. <laughs> So wish you it would be okay.
Yeah.
Kogo wylosowaliśmy?
Koronę dwa Kielce.
Wylosowaliśmy rywala w Pucharze Polski.
Ale co to myślisz? Korona dwa Kielce?
Korona dwa Kielce, tak. No.
To dobra drużyna?
Gra na poziomie Betclic trzeciej ligi, więc yy, nie wiem, nie śledzę Betclic trzeciej
Ale my tam jedziemy, czy oni do nas?
Zawsze gramy na, na, na boisku rywala, który gra w niższej lidze.
Na Ściegiennego to będzie?
Nie wiem, nie wiem gdzie gra.
Dobra. Zadowolony z losowania?
Myślę, że tak. No tak, jako pierwsi, jako pierwsi, tak, u nich gramy, u nich, tak, tak, tak. Jedna trzydziesta druga finału, tak jest.
Bardzo dużo się dzisiaj dzieje. Właśnie wylosowaliśmy Koronę dwa Kielce, teraz idziemy nagrywać e, wideo z naszymi zawodnikami.
Cieszynki.
Cieszynki.
Fotki.
Fotki. Nagraliśmy spot na Krakowie.
Ciężko jest zorganizować kamerę, fotografa yy, i do tego jeszcze piłkarza.
Mhm. Tak, jest dużo rzeczy, które musisz spiąć. Tutaj jesteśmy gotowi, jeszcze czekamy na Michała, który przyjedzie zrobić zdjęcia. W międzyczasie e, przygotowujemy koszulki do sesji dodatkowej lifestyle'owej. Czekamy, aż piłkarze przyjadą z treningu. Ci, którzy są gotowi, to przyjdą. Ci, którzy muszą zjeść, pójdą zjeść. No i musimy z listą sprawdzać, kto był, a kto nie.
Kurczę, i to będzie wszystko w tych telebimach, te cieszynki?
W telebimach i naszych mediach społecznościowych.
Pokaż telebim, gdzie jest telebim?
Tam.
Dobrze. I co jeszcze na Krakowie będzie na telebimach?
Co jeszcze będzie? Prezentacja też będzie, jak zawodnicy będą, będą kibice krzyczeć ich nazwiska i wtedy się pojawią też na telebimach.
Kiss Cam?
Będzie, będzie wywiad przedmeczowy.
Studio.
Studio.
Kiss Cam.
Tak.
I widać nas na mieście, widziałem te plakaty i telebimy.
Tak, telebimy, plakaty u naszych partnerów, sponsorów Forum Gliwice, na Arenie Gliwice, Priziro Arenie Gliwice. Mm, też można zobaczyć nas na mediach społecznościowych naszego miasta Gliwice, więc jesteśmy widoczni.
Cracovia w ten weekend widzimy się.
O której?
czternasta czterdzieści pięć.
Ale wcześniej będzie?
Strefa kibica.
Dla?
Najmłodszych i najstarszych.
Będziesz?
I dla tych pomiędzy też.
Będziesz z nami?
Tak.
Three, two, one. Okay, we got it.
I hope soon we will see your video after goal for Piast, okay?
I hope I hope, like this.
Okay, so good luck. Powiedz entrenador.
Entrenador.
To znaczy?
Trener.
Pięknie. Powiedz Kraków po hiszpańsku.
Cracovia.
No, pięknie. A Warszawa?
Varsovia.
Widziałeś to? Widziałeś?
Warszawa
Uczymy się. A ty?
Co ja?
Borowski. Lech Poznań to był chyba, nie? Dobrze pamiętam?
Lech Poznań, tak.
Dobra.
Nadzieja polskiej piłki. Żyjesz tą presją. Masz gotowe?
Co mam gotowe?
Cieszynkę.
Nie właśnie.
To przygotuj.
Nie mam pojęcia. Ale nie mam pojęcia, co mam zrobić.
Zrób na sucho. Może tak, że się drapiesz po głowie.
Ale nie mam pojęcia.
To ja zadzwonię po Michała, możemy robić.
Trzy, cztery.
Zam-
Cztery. Super. Jeden. Jeden. Super. Super. Mamy trzy, dwa, jeden.
This is a family of Uroš Korun.
Hey, hey.
Ten years ago.
We have been here, we came here, and we had very beautiful five years here. Still in our hearts, right?
And what, what about Uroš? Where is he?
He is at home. He has trainings, work, of course.
Maybe, So thank, thank you for coming and see you. We are part of our family.
Thank you very much.
Thank you very much.
Dziękuję.
How to say?
In Slovenia we say koordinate.
Okej. I ty masz te koordynaty na ręce.
Mam też tutaj, tak? No.
Ale Gliwice, ale super w ogóle.
Gliwice, tak.
To co, zapraszasz wszystkich na mecz?
No. Tak, wszyscy, wszyscy na mecz w sobotę.
No jestem w szoku, nie?
To było namalowane w jedną noc.
Dopóki, dopóki stadionu nie wyburzą, to zostaje.
Tak, to dużo to dla mnie znaczy, nie? Coś takiego, bo od kibiców, bo jest to no, takie wsparcie od kibiców zawsze jest to ważne, nie? I, i mówię, tego się w życiu nie spodziewałem, nie? Że coś takiego może się kiedyś wydarzyć.
Cześć, kibice Piasta. W niedzielę jest bardzo ważny mecz przeciwko Krakowie. Mnie nie będzie na meczu, ale będę wspierać drużynę z domu. Ale wy musicie być na okrzei dwadzieścia, dwunasty zawodnik. Serdecznie zapraszam, jedziemy Piast.